Powiem wam, że ja staram się być dobrym ojcem. To nie jest trudne. Syn napierdala w gry. Szukałem łagodniejszego słowa. Ale jeżeli ktokolwiek z was był kiedyś świadkiem nastolatka przy komputerze, to wie, że to jest łagodne słowo. A więc syn napierdala w gry, a ja pilnuję tylko, żeby robił to bez przerwy. Mówię, żadnych spacerów, żadnych lekcji. Siadasz i grasz. Oczywiście, jak się domyślacie, pewnie nie wszystkim w rodzinie u mnie się to podoba. Czasami słyszę: Boras, co ty kurwa wyprawiasz? Przecież badania mówią, że ponad dziewięćdziesiąt procent amerykańskich seryjnych morderców i psychopatów to byli nałogowi gracze. Norweg Anders Breivik był nałogowym graczem, zanim wyszedł z domu i zastrzelił siedemdziesiąt siedem osób. Ja mówię, no i co? To dobrze, że na chwilę odszedł od komputera?